Witam, Adam Kopiec z portalu Excel.i Adam. Porada 56. Dzisiaj o podstawowych skrótach klawiszowych. I tak, jeśli na przykład chcesz otworzyć nowy plik, otworzyć nowy zeszyt, to naciskasz Ctrl N i masz całkiem czysty. Jeśli znowu chcesz zapisać swoją pracę, naciskasz Ctrl S. Skróty klawiszowe są tak proste i tak użyteczne, że nie widzę tutaj wymówki, żeby się ich nie nauczyć. W pierwszej kolejności uczysz się tych, których najczęściej używasz. Tutaj z jednym takich skrótów, który jest bardzo często używany, jest Ctrl Z, czyli cofnięcie ostatnio wykonanej czynności. Dzięki niemu nie musisz się martwić, że popełnisz błąd. Jeśli czasem właśnie się trafi, będzie pokazany nawet cała kolumna, że jest coś nie tak, wystarczy nacisnąć Ctrl Z, żeby cofnąć się o jedną wykonywaną czynność wcześniej. Też masz możliwość pójść w drugą stronę, jakbyś jednak chciał wykonać tą czynność ponownie. Akurat tu w przypadku błędu jest to trochę bezsensowne, ale jest taka możliwość, wystarczy, że naciśniesz Ctrl Y i możesz wykonać to, co przed chwilą cofnąłeś. Ale tutaj to jest błąd, więc Ctrl Z i sobie wycofam z tego. Żeby ułatwić sobie zapamiętywanie skrótów klawiszowych, może Ci się przydać angielski, bo na przykład Ctrl P to jest print, czyli drukuj, czyli pierwsza literka. Dalej, Ctrl O to jest open, czyli otwórz nowy plik. Dalej, Ctrl F to jest find, czyli znajdź. Kolejnym skrótem jest Ctrl C, czyli copy, copy, tak po angielsku, kopiuj. I nieodzownym jego odpowiednikiem jest Ctrl V, czyli wklej. Podobnie możesz sobie na przykład różnicę między tak Ctrl C a Ctrl X, czyli wytnij, to X skojarzyć z nożyczkami, że wycinasz tekst. Niektóre te skróty dają dodatkowe możliwości, jeśli dołączysz klawisz Shift lub Alt. Tu na przykładzie wklejania specjalnych to będzie skrót klawiszowy Ctrl Alt V, czyli będziemy coś wklejać, no ale najpierw sobie skopiujemy Ctrl C i zaznaczymy miejsce, do którego my chcemy Ctrl Alt V, czyli wklejanie specjalnych i chcę sobie formaty wkleić i proszę, bardzo ładnie. Jeśli zakończysz już pracę z danym plikiem, możesz go zamknąć Ctrl W A jeśli już skończyłeś całą pracę z Excelem, możesz go zamknąć Alt F4. I te dwa ostatnie skróty działają ze wszystkimi aplikacjami Microsoftu. To były podstawowe skróty klawiszowe, a ja zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela.